Kto z Was kiedyś posiadał Amigę pięćset? Tutaj przed Wami jest mój egzemplarz, który zaraz sobie rozpieczętujemy, ponieważ posiada on jeszcze oryginalną plombę producenta, która została naklejona ponad trzydzieści pięć lat temu. Bardzo fajne logo C, nie jest jeszcze to takie pierwsze tłoczone, tylko drugie pośrednie i super klawiaturę z dużym enterem Big L, tak się na to mówi, jeszcze w układzie QWERTY. Zaraz pokażę Wam plombę i zajrzymy do środka. Plomba już zerwana, wszystkie wkręty zdjęte, wszystko już rozpiąłem, żeby było szybciej i dynamiczniej. Zdejmiemy górną obudowę po to, żeby zobaczyć, co jest w środku. Tak to się prezentuje, ja już sobie to porozpinałem, mam zdjęte ekrany, zdejmę klawiaturę, żeby pokazać Wam płytę główną, która jest w rewizji sześć A. Zdejmiemy ekranik, płyta główna tak się prezentuje, bardzo ładnie zachowana, piękny złoty laminat, stacja T K i zaraz sobie na szybko podłączymy tą Amigę i zobaczymy, czy nam zagada. Włączam zasilacz. Dioda się zaświeciła. Mamy czarny ekran, pancerne Amigi pięćset. Ta Amiga pochodzi z mojej kolekcji, ona dość długo u mnie leży, zakupiłem ją bardzo dawno temu, jak to wszystko jeszcze było o wiele tańsze. I wsadzimy dyskietkę. A to zaskoczenie. Dyskietka nam się wczytała za pierwszym razem, bez czyszczenia stacji. Dobra, to by było na tyle. Dzięki, piąteczka i do następnego, cześć.